W Scanway zajmujemy się zaawansowanymi technologiami optycznymi i systemami wizyjnymi, które każdego dnia znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach gospodarki i życia. Wdrażamy systemy wizyjne do kontroli jakości produktów produkowanych w fabrykach, ale także przygotowujemy aplikacje, które pomagają podejmować optymalne decyzje biznesowe w produkcji. Część naszych rozwiązań znajduje również zastosowanie w sektorze kosmicznym. W zeszłym roku z powodzeniem umieściliśmy na orbicie satelitę StarVibe, którego przygotowaliśmy wraz z niemieckim partnerem z Berlina. Satelita każdego dnia obserwuje naszą planetę i dostarcza wielu cennych informacji na temat zmian klimatycznych, ale także otoczenia pod kątem bezpieczeństwa Polski. Współpracujemy również z niemiecką agencją kosmiczną, między innymi w projekcie poszukiwania i analizy składu chemicznego wody pochodzącej z Księżyca. Jesteśmy w przededniu naszego debiutu giełdowego. Wprowadziliśmy także rozwiązania Scanway na rynek amerykański i planujemy rozwinąć sieć naszych kontaktów i naszych rozwiązań na cały świat. Zachęcam do głosowania na firmę Scanway. Zwycięstwo pomoże nam pogłębić współpracę z europejskimi partnerami.